Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie kolejne saszetki z kolekcji Super Zings seria druga. Mam tutaj saszetki z kryjówkami, 8 takich saszetek. Po lewej stronie mam te najrzadsze figurki. Brakuje już tylko dynia złota. Jak wcześniej widzieliście, trafiłem profesora K w luźnej saszetce z jedną figurką. 6 srebrnych również już jest. Wszyscy kapitanowie. No i jedna złota lizak, czyli super bohater. Miejmy nadzieję, że gdzieś tutaj w saszetce trafię drugą złotą i wtedy te najrzadsze figurki będę miał już wszystkie w kolekcji. Tak więc, moi drodzy, zaczynamy. Pierwsza saszetka i mamy tutaj fioletową kryjówkę. W środku jest jedna figurka. Przesuwamy. Ja nie mogę. Jasny gwint, patrzcie. Druga figurka z profesorem. Nie, nie wierzę. Normalnie nie wierzę. Coś niesamowitego. Dwa razy trafiłem profesora K. No co za sytuacja. W kryjówce udało się trafić najrzadszą figurkę. Po raz drugi trafiam profesora K. No nie, nie wierzę, normalnie nie wierzę, że to się udało. Kolejna pułapka, znowu fioletowa. No tym razem już profesora K nie ma. Zobaczymy, kogo tutaj mamy. Łopatkę. Tą figurkę już wcześniej trafiłem. Jest 8 różnych rodzajów tych kryjówek. No ja jak na razie trafiam wszystkie te same kolory. Teraz już wiem, że jest to rzutka, jak gramy w darta. Tą raczej trafiłem. Niewiele mi już brakuje do zakończenia kolekcji. No patrzcie, co jest grane. Czwarta ta sama kryjówka. No już myślałem, że znowu profesor K, bo taki kolor podobny do niego.
Nie, nie wierzę. A, teraz jest niebiesko-fioletowa, więc jest różnica. Tą figurkę chyba miałem, ale w drugim kolorze. Więc byłoby fajnie, jakby wpadła ta, którą potrzebowałem. Kleją się te. Ła, patrzcie! Złota pułapka. Bardzo rzadko wpada. No dzisiaj coś jest niesamowity unboxing. Profesor K, złota kryjówka. Mamy tutaj taką figurkę jeszcze. Tym razem jest żółto-zielona. I kto tam się kryje? Tej figurki nie miałem, więc ładnie. No i ostatnia saszetka. Chyba ktoś srebrny jest. Tak. Mamy budzik. Więc naprawdę, moi drodzy, sami zobaczcie, co za unboxing. Profesor K wpada. Złota kryjówka i tutaj jeszcze srebrna figurka. Kilka na pewno dojdzie mi do kolekcji, tak więc, moi drodzy, no sami ocencie, jakie szczęście mnie spotkało. Dwa razy profesor K. I tutaj złota kryjówka. Piszcie w komentarzach, co myślicie na temat tego unboxingu. Ja Wam dziękuję serdecznie za oglądanie odcinka. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!